Odcinek ósmy.
I o to chodziło. Nie będziemy za dużo gadać, bo zaraz prawa autorskie nas tutaj zjedzą na Facebooku, YouTubie czy gdziekolwiek, gdzie Państwo nas followują. Lecimy właśnie do Londynu. Tak naprawdę już jesteśmy na M dwadzieścia pięć i do pani Anety śpieszymy się na kolejny nasz reportaż z naszych materiałów z cyklu Co w mojej sprawie. Dzisiaj pani Aneta, dzisiaj pan z Luton będzie, który miał też wypadek. Potem pojedziemy do Preston na zakończenie, ale ten odcinek o pani Anecie właśnie będzie tak, że cały czas praca, praca, praca. Good morning, życzę wszystkim miłego oglądania. Dziękuję, że followujecie nas na Instagramie, YouTubie oraz Facebooku. A więc do pracy, rodacy. Niedziela w pracy, jest cacy.
W dzisiejszym odcinku Co w mojej sprawie jesteśmy w drodze do pani Anety, która skontaktowała się z nami po wypadku drogowym z ciężarówką. Znalazła nasz profil na Instagramie i postanowiła powierzyć nam swoją sprawę.
Halo, halo, pani Anetko, całuję rączki, witam.
Halo?
Ja chciałem już powiedzieć, że mam do pani osiemnaście minut, czterdzieści sześć po mi się uda być.
Witam. Super.
Żeby szybciej, dobra trasa, mało ludzi na drodze jest, także chciałem dać znać, bo pani zależy z czasem, nie?
Super, bardzo fajnie. Super. Dobrze. Dobrze, super.
Bo to niedziela. osiemnaście minuteczek już, już dojeżdżam do pani, nie?
Dobrze, super, fajnie. Bardzo dziękuję. No.
Pozdrawiam, do zobaczenia, kłaniam się nisko.
Dobrze, to do zobaczenia. Dobrze, okej, dziękuję.
No i elegancko mamy panią, pani wszystko wie. Czasami czuję się jak ksiądz po kolędzie, żeby szybko być. Także jedziemy, lecimy, nie śpimy i zaraz włączam D J-a Hazela. <laughs> Bez odbioru.
Zawsze cieszymy się, gdy klienci przychodzą do nas z social mediów. Prężnie działamy w sieci, gdzie można zobaczyć, jak wyglądają kulisy naszej pracy.
Nie, a to śmieciara jakaś kancelowa, tak? Czy coś ciężarówka uderzyła, tak?
Nie, to było z tego Reynoldsa, budowlane.
A, budowlana, nie?
Budowlane.
Kurde, a taka lory, czy to był taki...
Pełno piasku.
A, piach, o kurde.
Pełna piasku razem z takim hakiem do wyciągania tego piasku.
No.
Także to ciężki samochód był.
Słyszałem właśnie, że jak plecy wali woda strażakom właśnie, tak samo jak oni jadą, to tak po prostu się tak topornie zatrzymują.
Mhm.
To już wszystko będzie prawdopodobnie może to tego. To się otwiera, zamyka?
<laughs> Jak się otworzy, to ciężko potem zamknąć.
A, to czaję, to ja, żeby nie było na mnie, no to kurde ten, nie no.
Bo otworzyliśmy, bo wyciągaliśmy z samochodu rzeczy, tak.
Aha.
No.
Trzeba może sobie zakryć, żeby woda nie leciała.
Było, było zakryte, ale wczoraj mieli przyjechać i tak żeśmy to odkryli i tak, tak.
Zabrać mieli tam z ubezpieczalni, tak?
I nie przyjechali.
Bo chcecie zobaczyć, czy się da naprawić, czy nie.
Tak, i nie przyjechali.
I naprawę przez ubezpieczalnię robicie.
Dokładnie. I się nie porobił.
Pewno, ładny, zdrowy samochód. Ten partner już sześćdziesiąt tysięcy, błyszczy się, kurde. Wierzę w to wszystko, że nie miał cofanego licznika.
Nie, nie, nie. No, tego poszedł z, z B M W żeśmy kupili do tego.
Elegancko. No, zarąbiście. Dobra.
Pora podpisać umowy. Jeździmy specjalnie dla naszych klientów do ich domów, by móc spotkać się z nimi i omówić warunki współpracy. Dzięki temu czują się Państwo bezpieczniej.
Najlepiej na procentach się po prostu umawiać success fee, dlatego że jak ja byłem na przykład na początku swojej pracy, yy, pod koniec dwa tysiące szóstego zacząłem pracować dla takiej kompanii Asian, to oni mieli, tam było za dobrze, <clears throat> że było osiemdziesiąt aplikacji, se leżało i ten właściciel on se robił co on chciał, które chciał, które łatwiejsze i tak dalej.
Mhm. Mm.
A na dwadzieścia pięć procent jest y, dla każdego więcej, im więcej, tym lepiej, więc każdy się stara i nie ma, że jakaś jest tam pomijana jakaś sprawa, czy się robi na szybko. Y, jak to się mówi, hajs się musi zgadzać, no i po prostu jak adwokat będzie wiedział, że coś może wyciągnąć więcej, to on to będzie robił i oczywiście nie, że jakoś tam na siłę, co nie? No ale co się da, im więcej się da, no bo y, penny makes pounds, pound, pound make hundred i stuff like that, że po prostu im więcej, tym lepiej, no to jest honest deal, prawda?
Mhm. No tak, wiadomo.
No a <clears throat> z tymi to już naprawdę adwokatami z Vincentami pracuję jedenaście lat i, i po prostu oni u mnie byli na weselu i rozwód też mi pomagają, wszystko. <laughs> Także naprawdę for the life, tak?
<laughs> Dobrze wiedzieć. <laughs>
I adwokat Filip to on też zamawiał ostatnią piosenkę na moim ślubie, Hands Up, i on jest naprawdę podobny w ogóle jest do Jasia Fasoli też, ale bardzo fajny gościu Filip, bardzo mój przyjaciel.
No. Um.
Jakie to są dodatkowe koszty? Jakby się zdarzyło, to my zawsze będziemy mówili na przykład, jakby pani, nie wiem, nie dała znać, że jest komisja lekarska i by pani nie poszła i nie wiadomo, trzeba nam dawać znać.
Mhm. Mhm.
Pani Aneta dołączyła właśnie do grona naszych klientów. Będziemy teraz robić wszystko, by uzyskać dla niej jak największe odszkodowanie zdrowotne. Dzięki temu spotkaniu mogliśmy lepiej zrozumieć szczegóły tego wypadku, a pani Aneta zadać nurtujące ją pytania. Współpraca z nami jest szczególnie istotna dla naszych klientów, gdyż tłumaczymy im w przystępny sposób wszystkie zawiłości prawne związane z procesem uzyskania odszkodowania.
Także cieszę się, że Państwu będę mógł pomóc. Bardzo mili Państwo są. E, Pani Aneta, bardzo się cieszę, że do nas przyszła, zaufała naszym usługom.
Samochodem będzie, jak to ja mówię, walczyć przez ubezpieczalnię, a my będziemy pomagać jej z claimem na personal injury. Pani do nas przyszła z Instagrama i chciałem bardzo podziękować i cieszę się, że ktoś do nas z Instagrama y, przyszedł, no, ponieważ tam bardzo dużo rzeczy pokazujemy. No i cieszę się przy tej okazji, że takimi właśnie filmikami, między innymi na platformach medialnych, takich jak właśnie Instagram i Facebook, możemy się Państwu pokazać jako profesjonalna firma polska na brytyjskim rynku i Państwo korzystają, wybierając naszych usług. Dzięki bardzo. Uciekamy właśnie teraz do Luton, do następnego klienta. No i zapraszam Państwa do followowania nas oczywiście na Instagramie, do śledzenia na Facebooku, no i też dajcie dzwoneczek i dajcie suba na YouTube, a my chętnie Państwu pomożemy. Dzięki bardzo.